Tu mówi Warszawa. Warszawa wzywa wszystkie wolne narody. Nazywam się Robert Hawkins i jestem amerykańskim korespondentem wojennym nadającym z samego serca oblężonej Warszawy. Zaraz opowiem wam historię. Historię zwyczajnych mężczyzn i kobiet z całej Europy, którzy stawili czoła nazistowskiej tyranii. 4 ostatnie lata spędziłem z niezwykłymi ludźmi. Z cywilami, z żołnierzami armii podziemnych. Żyłem z nimi. Walczyłem z nimi. I widziałem, jakie ofiary gotowi są ponieść. Dokumentowałem ich losy, by wam o nich opowiedzieć. To historia ruchu oporu.
Cóż, nie powiedziałeś mi jeszcze, jak sławny człowiek pióra stał się niestrudzonym partyzantem.
Byliśmy trochę zajęci.
<laughs> Racja, ale chciałbym to wiedzieć i zrozumieć.
Byłem w okupowanej Francji 24 czerwca 40 roku. Nie zapomnę tego dnia.
Jako amerykański dziennikarz stałem się wrogiem każdego nazisty, a wtedy łatwo było stracić życie. Wraz z fotografem chcieliśmy przekroczyć szwajcarską granicę. Wtedy sprawy się skomplikowały. Niedobrze. Już zgarniają ludzi. Nasz kontakt, Josephine Aubrac, wylądowała na pace ciężarówki.
Ruszać się! Na ciężarówkę! Ruchy do środka! Na ciężarówkę! Ruchy! Schnell!
Nie, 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 nie tak miało być. Bez Aubrac nie mamy najmniejszych szans uciec do Szwajcarii. Ona zna teren, ma kontakty. Trzeba wracać, tu jest niebezpiecznie.
Nie! Nie ma do czego wracać!
Nie, nie! Nic nie zrobiliśmy! Jesteśmy niewinni! Proszę! Błagam cię!
Nie! Nie, dranie!
Sukinsyny!
Chodź! Trzeba iść! Musimy stąd uciekać!
Nie! Muszę się lepiej przyjrzeć.
Co? Nie, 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 głupcze! Wracaj tu!
Ty jesteś Robert Hawkins, tak?
Ta.
A gdzie jest Dubois?
A, znajdziemy go skulonego w jakiejś dziurze. Hej! Ale umowa obowiązuje.
Być może. Hej!
Hawkins, dzięki Bogu.
Josephine zabierze cię na szwajcarską granicę, tak jak ustaliliśmy.
Ej, to mój aparat!
W Szwajcarii nie znajdziesz tematów na artykuł. Ty idziesz, aparat zostaje.
I co zamierzasz zrobić?
Zostaje. Wiem, czym się zajmę. Będę dokumentował działania ruchu oporu od środka. W końcu mam temat, który nada się na pierwsze strony gazet.
Więc o to chodzi, co? Wszyscy walczymy dla twojej rozrywki? Dla twojej kariery?
Posłuchaj, Złotko. Wszyscy bierzemy udział w tej wojnie. Gdy chodzi o pokonanie nazistów, forma walki nie ma znaczenia.
Być może. Ale jeśli zginę, będę wiedziała, że ginę za sprawę, w którą wierzę. Rozumiesz to?
Przed wojną każdy był kimś innym.
Jasne.
A co z tobą? Co robiłeś przed całym tym szaleństwem?
Och, byłem samotnym buchalterem.
Naprawdę?
Tak, każdego ranka oceniałem, czy moja firma przetrwa niemiecką okupację. W końcu miałem dość i wtedy wstąpiłem... Niemcy szykują kontratak!
Powiedz, rachmistrzu, jakie mamy szanse?
Jak zwykle mamy przejebane.
Umiesz się szybko regenerować.
Może zaraz znów trzeba będzie walczyć, dlatego korzystam póki mogę. Więc twoją opowieść o wydarzeniach we Francji przerwano. Powiedz, jak wyglądał ten atak na niemiecki transport? Zakładam, że ci się udało.
Tutaj nasze drogi się rozchodzą. Tam jest Szwajcaria, a tam twój pociąg.
Proszę, chodź z nami. Na tej wojnie nie potrzeba już więcej martwych bohaterów.
Nie. Nic z tego. Mówiłem, że załatwię ten pociąg i zamierzam to zrobić.
Nie spieprz tego pismaku.
Ta. Mnie też było miło.
Do zobaczenia, przyjacielu.
Robiłem zdjęcia, a wkrótce i zacząłem z nimi walczyć, tyle że wtedy nie rozumiałem tych bojowników. Nie wiedziałem, dlaczego podejmują ryzyko i walczą bez względu na cenę. Nie mieściło mi się to w głowie. Dla mnie ci ludzie byli bohaterami reportażu. Nikim więcej.
Tu mówi Warszawa. Warszawa wzywa wszystkie wolne narody. Jest 37. dzień powstania. Chociaż stawiamy silny opór, ogromne połacie miasta zostały zniszczone. Dzisiaj niemieckie samoloty zrzucały ulotki z ostrzeżeniem, że jeśli się nie poddamy, natychmiast zrównają miasto z ziemią. Cóż, mimo ciężkich strat i świadomości, że nie będzie pomocy, ludzie bardziej niż kiedykolwiek zdeterminowani są, by walczyć do ostatniej kropli krwi. Tu mówi Warszawa!
Wszyscy żyjecie?
Tak. Tak. Co to było do diabła?
Jakiś niewybuch. <laughs> Widać, że Bóg nad nami czuwa.
Gdy moje artykuły o francuskim ruchu oporu trafiły na pierwsze strony gazet, zacząłem czerpać korzyści ze sławy. Alianci łaknęli wszelkich dobrych wieści z Europy, a tylko ruch oporu mógł ich pocieszyć. Dowiedziałem się o planach zakłócenia przez Norwegów produkcji i transportu ciężkiej wody, wykorzystywanej przez Niemców przy produkcji broni atomowej. Miałem dostęp do wszystkich informacji.
Dobra, ludzie. Pamiętajcie, że nie walczymy dla Boga, króla czy kraju, ani za towarzysza broni. Tutaj chodzi o coś dużo ważniejszego niż my wszyscy. Dlatego nie możemy zawieść. Rozumiecie?
Tak jest.
Dobrze. Powodzenia.
Przepraszam za spóźnienie.
Nieważne. Chodź, pomogę ci.
Sir, musi pan to zobaczyć. Niech to diabli! Niemcy wysłali już duży ładunek ciężkiej wody do portu Oskarsborg, skąd zabiorą go do Rzeszy.
Zadanie wykonane połowicznie to zadanie niewykonane.
No i słaby materiał na artykuł. Dobra. Spotkamy się z zespołem wsparcia i spróbujemy dostać się na tę wyspę.
Brzmi jak plan.
Dobra, czas ruszać.
Romberg był draniem, ale zasłużył na mój szacunek. Nikt nie spodziewał się ataku na twierdzę Oskarsborg. Mieliśmy mało ludzi i amunicji. Ale mimo niesprzyjających warunków Romberg obmyślił plan tak szalony, że musiał się udać.
Może jednak do czegoś się pan nadaje, redaktorze Hawkins.
Tu mówi Warszawa. Warszawa wzywa wszystkie wolne narody. Powstanie trwa już od 54 dni. Bombardowania nie ustają nawet na chwilę. Dzień w dzień. Dzielni mieszkańcy tego niegdyś pięknego miasta dosłownie mieszkają w ruinach. Każda kula i każda kropla wody ratują życie. Tu mówi Warszawa.
W punktach pomocy brakuje praktycznie wszystkiego. Bez nowych zapasów ranni nie przeżyją. Nawet najdrobniejsze obrażenia mogą skończyć się śmiercią.
Nie rozumiem. Codziennie widzę alianckie samoloty. Ile stref straciliśmy?
Prawie wszystkie.
Cholera.
Chodź, pójdziemy z doktorem Żabińskim do jego szpitala i spróbujemy jakoś pomóc.
Uciekają!
Ta Ale ile nas to kosztowało?
W nocy musimy być czujni. Niemcy z pewnością spróbują znaleźć jakieś słabe punkty.
Szkoda, że nie wziąłem kurtki tego trupa.
Była cała we krwi.
Była ciepła. Teraz tylko to się liczy.
Johann Dietrich i ja wzięliśmy niewielki udział w operacji Kusza. To była skoordynowana próba zniszczenia rakiet V2, którymi nękano zachodnią Europę. Dietrich był niemieckim antyfaszystą wyszkolonym przez Brytyjczyków do przeprowadzenia właśnie takiej misji.
Ej, pisarzu! Ale wiesz, w co się pakujesz?
Jeśli teraz zrezygnuję, nie będzie to długa historia! Naziści nieźle się natrudzili, żeby ukryć swoją cudowną broń. Musieliśmy potwierdzić, że cel to prawdziwa fabryka przed dokonaniem nalotu. Na papierze wyglądało to na zwykłą misję sabotażową, ale w nazistowskich Niemczech nic nie jest proste.
Ruchy, ruchy, ruchy!
I'll finish what you started, Johann. You have my word.
Po rozpoczęciu bombardowania rozpłynąłem się w mroku. Znajdowałem się głęboko na tyłach wroga. Mogłem skierować się na zachód ku nacierającym armiom alianckim, ale zamiast tego ruszyłem na wschód, do Warszawy. Bo właśnie tam rozpoczęła się największa bitwa ruchu oporu. To mówi Warszawa. Warszawa wzywa wszystkie wolne narody. Powstanie trwa już od 62 dni. Koniec Rzeszy jest bliski. Zapamiętam jednak nie tylko te potworności. Wielu warszawiaków może nie doczekać tego radosnego dnia, ale jestem pewien, że nasza walka przybliżyła tę chwilę. Tu mówi Warszawa. Robert Hawkins. Koniec komunikatu.
Why the deuce am I here? North Africa's on fire. All hands needed.
The Enigma. Germans' code machine. Your boffins can't crack it, so you're gonna steal it.
Bloody hell.
You will be going into Saint-Nazaire, France, ahead of the British commando attack on the port. Inside the dry docks, the German transport ship Drache, and on board the Drache is the Enigma.
Bloody hell.